Cześć, z tej strony Jachwa, to kolejny specjalny odcinek z serii Projekt Minecraft. Dzisiaj widzicie jest Minecraft Beta 1.8 to są testy Minecraft 1.8. Niestety mam małe problemy z grą, z graniem oryginalnie. Mam problem z zalogowaniem się w ogóle do Minecrafta, więc będę grał offline, czyli mogą być jakieś małe błędy z tym. O, mogą być małe błędy z... jak to się nazywa? Że będzie pisało, że jest wersja nieoryginalna. Pierwsze co widać, w trybie multiplayer jest lista. Niestety nie będę grał teraz, bo mi się nie chce. Zagramy w single. Aha, od razu wam coś pokażę. Jeżeli mamy założyć teraz nowy tryb, ale są dwa tryby, Survival i Creative More Map. A to można wybrać coś, nie wiem o co chodzi. Ale zrobię serwery Creative, czyli serwer jakby z klasika. Pokażę wam, na czym to polega w ogóle. Robię to pierwszy raz, nie wiem w ogóle o co chodzi. Ale cieszę się, że wyszło 1.8. Na razie w testach, ale cieszę się. Nie wiecie, jaki jestem podjarany. Cik, cik, ta, baby. O, widzicie? Są wszystkie surowce, które możemy tu zrobić. Niektóre się pozmieniały pewnie. Jest kurczak. Mamy na przykład co tu jeszcze nowego. Powinny być te surowce z tych, no. O, są nowe bloki. Widzicie? Jeszcze to się zmieniło. Są ze stone'a można robić stone brick, a z kamienne cegły. Nie wiem, jak to się wymawia. Z nich też można robić półbloki, ale też nie widzę ich w ogóle. I teraz mamy tu niby normalny świat, ale patrzcie. Mogę postawić kobla i mogę na nim nowego kobla. I patrzcie. Wydobywa się bardzo szybko. Nie wiem, czy tu sobie skinie, czy co. O, są nawet jaskinie. Jednak żelazo teraz nie jest nam potrzebne. Nie, jednak trzeba oświetlać. O! I co mnie najbardziej cieszy? Widzicie ten system oświetlenia? Jest taki bardziej żywy. Wy nie wiecie, jak ja na to czekałem. Wungiel! To jest jedyna chyba zmiana. O, piaskowiec. Ale i tak by się to niczego nie przydał. Widzicie? Swoje skinie. Nie wiem, czy to są moby.
Nie wiem czy... Jestem po niezapowiedzianej przerwie, mogliście słyszeć moją mamę. Minęła równo godzina. Nie wiem, chyba długo się będę tym światem zachwycał, ale to mi bawi. Dojdę do samego dołu. Patrzcie, co tam jest, tak. Postawię. Tak się pobawimy. Ale teraz ładne światło i ja. Dobra. Czy to był dirt? Ej no. Czy mi się zdaje? A nie, to był gravel. Myślałem, że to był dirt. Jejku, ale mi się to światło podoba. I ono jest kozackie. Wungiel, wungiel. Dobra. Aha, bo mi się wydawało, bo to się światło zmienia, aha. O! A dirt jest taki sam. Kurde mać. Jaki bajer. Spadłem normalnie, no łoż. A teraz? A więc mniej więcej pokazałem wam. Czy to jest inna trawa jakaś? Czy mi się tylko zdaje? Zdaje mi się. Pokazałem wam mniej więcej wygląda tryb kreatywny. Mogę wyjść. Drugą rzeczą. Wiecie co? Chciałem zobaczyć, jak wygląda mój świat. Oj, tak. Od razu widać nową rzecz. Ja chcę... Co to jest? Ej, no ale to fajne. Widzieliście to? Tylko ale to fajnie wygląda. Ja, ale zabawa. Bym był na jakimś haju czy coś. Zostawię takie, jakie mam. Ej, i chciałem wyłączyć... Jak się włącza głód? Miało być, że to jest domyślne. Dobra. I czyli jak teraz piję, powinienem dostać doświadczenie, ale coś go nie dostaję. Chciałem zobaczyć, jak moja willa wygląda nocą. A, i ten napis, ten Minecraft Beta, Pre, coś tam, to już będzie. Myślałem, że jak gram normalnie, nie jestem zalogowany, to nie będę mógł... To, że będzie wyświetlał się komunikat, a nie mogę się zalogować z innego powodu. Ponieważ... Też jest takie światło. Nie mogę się zalogować, ponieważ to chyba nie obsługuje tego. Ale fajnie.
Widzicie to? To ten pokój tak ciepło wygląda. Ja. Tylko obrazy są jakieś strasznie ciemne. Oh my godness. Zapowiada się ciekawa gra. Takie bardziej żywe jest. O. To bardziej epicko wygląda. Portal też wygląda epicko. W ogóle Minecraft jest coraz bardziej epicki. Nigdy nie był tak bardzo epicki. Dobra. Będę się już przejmował. Tylko mnie teraz ciekawi, jak wygląda moja kaplica. Pewnie też się zmieniła i to nie do poznania. Ja, ale pięknie. Gdzie się dziwicie, że ja się tym jaram, ale... Ej no, ja widzę sklepienie. Ja. Efekt jest powalający. Nie no, ale to jest chyba jakieś niedopracowane. A widzicie? Skrzynie się zamykają i otwierają. Pokażę to. Ale to jeszcze nie jest widocznie dopracowane. Patrzcie. No tego nie ma chyba skrzyni. A, i zginął mój skin, ale to nic. Karka wygląda tak samo. Kominek jakoś tak żywo świeci. W ogóle epicko, epicko, ja. Mi się podoba. Aha. Glowstone nie świeci. A, kozacko, ja. No oni to się postarali. Nie widać obrazów, no. Dobra. No comment, to jeszcze nie jest dopracowane, ja to mogę zrozumieć. Ale jest epickie. Ale nie mogę zrozumieć tego. Ale dobra, nie będę wnikał w szczegóły. Jeszcze chcę zobaczyć, jak wygląda magazyn. Oni to pewnie poprawią. Poprawcie to, proszę. O! Niektóre skrzynie... O, nowy widok skrzyni, widzicie? Nowe są, inne. Tylko czego te są czarne? <laughs> Fajne, ale fajne! Widzicie? Ale to... Ale kozackie! Pojedynczy test. O, ale normalnie mogę się tak bawić długo. Aha, fajnie mi się podoba. Nie wiem, dlaczego niektóre są czarne. O, ja. Widzicie? Przy tym jak dochodziły do końca, nie było widać tych dziur. Dobra. Tu nic teraz nie chce mi się budować. Chcę tylko patrzeć. I zaraz... Dobra. Po prostu kijowo wygląda.
Mam nadzieję, że to poprawią. Epicko. Wszystko jest teraz takie epickie. Jeszcze gdyby woda była bardziej epicka. Ale nie, Minecraft to najbardziej epicka gra, jaką znam. To jest takie śniutko. Ja. Dobra, nie będę się już tym jarał. Poprawcie to, no proszę. Zobaczyliście chyba wszystkie rzeczy, które zmieniły się. Czy chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała moja willa nocą. Gdzie willa Auditore prawdziwą nocą. I tu kozacko, ono takie jasne. Takie żywe. Poprawcie to tylko. W ogóle to da... A są, dobra. Nieważne. F nadal działa. Aha. Jak chcę nacisnąć F, to nie działa. Czym się teraz renderuje? Jak się renderuje? Coś tam zmieniłem, ale nie wiem, o co chodzi. To nie jest mgła. Dobra. Lepiej to zostawić tak, jak było. Aha. Teraz tak się renderuje, aha. Jeszcze trochę trzeba czekać. Chciałem teraz jeszcze sobie jeść parę zwierząt, zobaczyć, jak to wygląda teraz. A teraz powinny być jeszcze nowe dźwięki, ale też ich nie słychać. A co to jest? Raw beef. Jakiś nowy ten... Pieczone mięso, czy jak to się nazywa? No fajne. Teraz... Nie no, dźwięki są takie same. Aha, muzyka jest za głośno. Próbuję się w to słuchać, ale wydaje się być takie same. Znaczy, czy to jest... A, nie jest upieczony, nie mogę z tego zeżreć. Aha, aha. Czy jak zabiję klipusia, będzie taki sam efekt? Dobra. Zaraz zrobi się ciemno i zobaczymy, jak wygląda moja willa. Efekt... Nie wiem, jaki będzie efekt.
Ciekawe, jak będzie moja wieża wyglądać. Że tak do niej dojdę. Dobra. Gra jest bardziej epicka, gra mi się podoba. Zaraz... A w tym miejscu zakończę pierwszą część mojej recenzji. Bo druga część będzie polegała na nowym świecie i sprawdzeniu nowego generatora terenów. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać nocą. Zrobię może małe cięcie, żeby was nie zanudzać. Dobra, trochę słońce się zniżyło. Przy okazji teraz zobaczycie... A! Wiecie, co zobaczycie? Teraz nie będą się przeładowywać czanki. Tylko czekajcie. Może jednak dam tą. Normal. Nie będę mówił, że mam dobry komputer. Nie będą się przeładowywać czanki, jak będzie się zmienić pora dnia, rozumiecie? Teraz robi się ciemno, a czanki się nie przeładowują. Teraz to się przeładowuje, bo zmieniłem renderowanie, ale zabiję owce. No! Ona... Widzieliście? Ona biegła. Ale też może... A! Czekajcie. Ale widla pięknie wygląda. Nie wiem, powinienem teraz biec. Bo jak uderzyłem owcę, ona biegła, widzieliście? <laughs> Ale słońce coraz bardziej epicko zachodzi. A willa wygląda pięknie. Tak. Tego może nie widzicie, ale ona jest piękna teraz. Już mi się bardziej podoba. A jeszcze jak włącza się grę, to Mojang, czy Mojang, jak to woli, trochę się inaczej, trochę jest inny wygląd, mniej pikselowy. To mnie wkurza. Jest glowstone, który nie świeci. No i nie ma tego fajnego efektu. No dobra. Dzięki za oglądanie mojej pierwszej części zmagań z Minecraft 1.8. Minecraft Beta 1.8. Druga część to, jak już przed chwilą powiedziałem, będzie sprawdzenie nowego generatora. To do zobaczenia w drugiej części. Cześć.